Witamy 19 dnia. Teraz by się przydało powiedzieć nasi drodzy parafianie. Ania chciała tutaj przyjechać do Wadowic, więc jesteśmy na rynku. A dalej to proszę Cię, Ania, bo to nie jest mój temat.
Dzisiaj nam się udało wstrzelić w Tour de Pologne, także połowa miasta jest sparaliżowana, bo będziemy pełno telewizji, w ogóle wszystkich mediów.
Tak, rozstawiają się tam teraz.
Także troszeczkę to zafałszuje nasz obraz. Natomiast jesteśmy na rynku w Wadowicach. Przejdziemy sobie spokojnie po rynku, zobaczymy te miejsca, które są ważne dla tej miejscowości. I do usłyszenia później.
Tak, będziemy chyba się w miarę szybko zbierać, bo jak to potem wszystko ruszy, to na pewno będzie ciężko wyjechać, a jeszcze chcemy dotrzeć do naszego noclegu.
Tak, będziemy mieli problem z wyjazdem. No witajcie, przyjechaliśmy do Muzeum Piwa w Tychach. No i niestety nie doczytaliśmy, że jest zamknięte. W związku z tym skończyliśmy w sklepie, żeby kupić jakieś...
Ale też niestety w sklepie nie mają nic regionalnego.
Regionalnego też nic nie mają.
A poza tym no, tutaj nie ma nic zwiedzać. Tak wygląda rynek. I to jest to wszystko, więc uciekamy dalej. Jesteśmy już na noclegu. Jakoś tak na obrzeżach Gliwic. A jako że to już jest końcówka naszej podróży, o tam widzicie Anię, postanowiliśmy, żeby troszeczkę lepiej się wyspać. Więc dzieci mają też i basen, są i też korty, ale my idziemy na basen, żeby troszeczkę odpocząć od tego wszystkiego. A później tak się jeszcze odezwiemy.
No i witamy już na basenie. My mamy calusieńki dla siebie, puściutki. Można się bawić. No i właśnie. A wam też życzymy dobrej zabawy.
No to kończymy dzisiejszy dzień, który jak widać był głównie dniem dojazdowym do noclegu. No po drodze tylko były zwiedzone, no tak naprawdę Wadowice, bo reszta to już tylko przejazd. Dotarliśmy sobie do hotelu, żeby odpocząć. Chociaż wyszaleliśmy się w basenie, więc z tym odpoczynkiem to tak różnie było. No ale przynajmniej dzieci zadowolone, skorzystały z basenu. Potem zjedliśmy fajną kolację. A teraz można odpocząć i akurat coś dla Was zmontować i podesłać na YouTube'a.
A my co? Żegnamy się. Widzimy się jutro. A jutro już
Ciekawy dzień.
ciekawy i tak naprawdę ostatni dzień naszej wyprawy, bo kółeczko można powiedzieć, że już zrobiliśmy całe, no ale takie podsumowanie końcowe to już nagramy, jak będziemy w domu. Także pozdrawiamy.
Do zobaczenia.
Dobranoc.
Dobranoc.